Zwycięzca śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu dnia trzeciego z rana. Naród niewierny trwoży się, przestrasza, na cud Jonasza. Alleluja.
Święta Zmartwychwstania Pańskiego napełniają nas radością, są takim wyzwaniem, żebyśmy posprzątali w domu i to wszystko, co w nas jest, żebyśmy otworzyli się bardziej na prawdę o Chrystusie, który poprzez mękę, śmierć i zmartwychwstanie wydobywa nas z niewoli grzechu, czyli zadośćczyni za nasze grzechy. I stąd wielu chrześcijan na te dni składa sobie życzenia. Ci, co są ze sobą, przekazują je bezpośrednio, osobiście, a jak jest jakaś odległość dzieląca ich z innymi, to piszą te życzenia na kartkach świątecznych. Czego ja bym chciał życzyć moim diecezjanom i tym wszystkim, którzy jeszcze do końca nie weszli do grupy osób wierzących? Przede wszystkim, żeby wiedzieli, iż każdy rok nas zmienia. Stajemy się nowymi ludźmi i poprzez wiek, doświadczenie, poprzez zdobytą mądrość czy wiedzę. I dlatego też chciałbym, żeby te święta były okazją otwarcia się na prawdę o Chrystusie zmartwychwstałym, a przede wszystkim by były podążaniem do tego, aby się z Chrystusem spotkać. To osobiste spotkanie, czy na modlitwie, czy w takiej refleksji, czy nawet w tej niemocy, kiedy mówimy, tak mi ciężko wierzyć, tak mi ciężko się modlić, tak ciężko mi przebaczać, to one mogą wywołać właśnie taką odpowiedź ze strony Pana Boga, że da nam doświadczyć siebie i wprowadzi nas w świat nadziei. Nadziei, że to wszystko jest możliwe do pokonania, bo ja zwyciężyłem świat poprzez właśnie mękę i krzyż, śmierć na krzyżu dla zbawienia człowieka. I chciałbym, żeby wykorzystać ten dobry nastrój świąt Abyśmy porządkowali i to, co jest w naszych rodzinach, żeby rodziła się większa więź między nami, żebyśmy umieli sobie przebaczać. Jednocześnie byśmy mogli świadczyć miłość tak odważnie, bez lęku, bez zawstydzenia. A jeśli wkroczyliśmy na drogę jakiejś nieuczciwości, niech to będzie okazja, żebyśmy przerwali ten stan i właśnie ten sposób realizowania swojego życia. Bądźmy ludźmi, którzy żyją w prawdzie, sprawiedliwości, miłości i pokoju.
Zwycięzca śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu dnia trzeciego z rana. Naród niewierny trwoży się, przestrasza, na cud Jonasza. Alleluja.